Drogie, <clears throat> ukochane, <clears throat> umiłowane, <clears throat> cudowne kandydatki na księżniczki, na królewny, na prawdziwe kobiety. Dzisiaj taki bardzo trudny dla was temat. Bardzo trudny temat nazywa się Wstydzę się. Wyobraźcie sobie, że czasami zdarza się wam powiedzieć, że się wstydziłyście i dlatego czegoś nie zrobiłyście. To znaczy, wstydziłam się, że on o mnie źle pomyśli i nie da mu sygnału, znaku, że chętnie bym dostała jego numer telefonu. Lub nie da mu sygnału, znaku, że miło by było z jego strony, gdyby poprosił mnie o mój numer telefonu. Lub czasami zdarza się, że drogie, cudowne, wspaniałe kobiety, kandydatki na prawdziwe kobiety, że on wyciągnie do was rękę, poda, a może nawet czasami przytuli. I jak przytula, to nagle taka kobieta dochodzi do wniosku, że ona nie będzie odtulać, ponieważ ona się wstydzi, że on mógłby zrozumieć, że to jej sprawia przyjemność przytulenie. I ona się wstydzi i to jest wystarczający powód, żeby zachowywać się jak królewna z drewna i nie przytulić faceta. Drogie, ukochane kobiety, jeżeli się wstydzicie zachować tak, jak wam dyktuje serce i nie tylko serce, ale poczucie, że tak chciałybyście się zachować, a się wstydzicie i tego nie robicie, to znaczy, że ktoś wam zrobił kuku i krzywdę w dzieciństwie, nauczył się was wstydzić, a wstydzić się to znaczy inaczej tracić okazję, bo może nie zdajecie sobie sprawy, ale przeciwieństwem wstydu wcale nie jest bezwstyd, tylko coś zupełnie innego, bo jak przeciwieństwem koloru białego nie jest kolor niebiały, tylko jest kolor czarny. Dlatego zastanówcie się, drogie, umiłowane kandydatki na księżniczki, na boginię, co jest przeciwieństwem wstydu. Jeżeli to do was dotrze, to dobrze, a jak nie, to dowiecie się z następnego odcinka, bo na pewno to wam powiem.